No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Frinu i dzisiaj sobie zagramy Poppy na midzie. Jest to kolejny odcinek z serii Z do A. Jeszcze tutaj wszystkich poustawiam sobie na spokojnie. Widzę, że to jest Wajna. O kurde, ja nie myślę, jak ja ich przedstawiam, <laughs> ale jeszcze raz, Caitlyn tutaj, okej. Waj na midzie kontra Poppy, no takiego matchupu to... <laughs> Taki matchup to chyba nie jest na co dzień, widzowie, co? Tak mi się wydaje, no ale dobra, jest sobie Waj. Szkoda, że nie ma skina z Arcane, bo on jest praktycznie za darmo. Zobaczcie sobie w lutach. Nie wiem, jak to się nazywa po polsku, ale po angielsku to są lutsy. I właśnie tam może być skinek Arcane Vi, więc polecam cieplutko zobaczyć, czy czasem nie możecie po prostu to zamienić sobie, bo to jest odłamek się dostaje, jak wygracie gierkę, czy tam nawet zagracie. No i odblokowanie tego nie kosztuje żadnej esencji, można to odblokować za darmo, więc naprawdę fajna opcja zrobili. Fajną opcję zrobili z tym Arcane. Jeszcze wam runy pokażę, że będę sobie grał pod Predatora. Predator jeszcze silny, więc można coś tam sobie pogrywać jeszcze z tą runką. Jest naprawdę fajna i przyjemna i będę sobie grał Lethality Poppy. Lethality takie full damage po prostu, mnie tam nie interesuje bycie tankowaty. Ja właśnie bardziej wolę tak zabijać, nie? <laughs> Nawet taką Poppy. Ale powiem wam, że Poppy pod Lethality nawet ma damage w sumie. W sumie można coś tam porobić. Gościu, chcesz kanona? <laughs> Nie na tym kanale. Na tym kanale nie farmimy kanonów. Ani jedna strona, ani druga. Chociaż ja w sumie sfarmię chciałbym bardzo. Bo to, o, sfarmiłem, super, widzowie. Bo to nie jest tak, że ja specjalnie nie biorę tych kanonów. Nie wiem, ja po prostu nie potrafię ich brać. Ja jestem jakiś specyficzny. I widzę, że ta Waj trochę mnie wali na tym midzie, tak wam powiem szczerze. Bo ja już odpaliłem dwie poty, ona ani jednej, ale w sumie z farmą to ja mam przewagę, więc super. Ja mam coś takiego, że mogę czasami autooska jej walnąć, to też jest nawet w miarę spoko. No i sorki i mordeczki, mogliście poczuć, że trochę śmierdzę. <laughs> Trochę śmierdzę, dlatego że miałem trening. Frinu, co trenujesz? No, trenuję sobie boks i właśnie wróciłem z treningu, w sumie nie właśnie wróciłem z treningu, ale miałem trening i po prostu wróciłem do domu jakieś 3 godziny temu, no i po prostu mogę śmierdzieć, nie? Więc mam nadzieję, że mordeczki nie jesteście... O kurde, W nie odpaliłem, ale ona ginie chyba, co?
No i pięknie, 400 golda dla mnie, super. O, był sobie trening boksu.
Sometimes you just gotta
I naprawdę, nie wiem, to jest chyba mój szósty, siódmy trening i kurde, czuję, że ja nic nie umiem, ja pierdzielę. Tak szczerze, że tyle rzeczy trzeba pamiętać. Ta technika jest taka ważna, holy shit, nie? A ja się za mało obracam z tego, co mi tam mówi trener. Ja muszę biodrem bardziej pracować.
make my hammer
Nie, szkoda, że nie jestem kobietą, to z biodra bym komuś wyjebał, to by był potężny damage, ale niestety jestem chłopczykiem, to aż takiego damage'a z biodra niestety nie mam, nie? Kurde, tą Vi byś dało się dwa razy zabić? Nie. Po prostu się cofnę do bazy.
How Damascene of you.
<clears throat> No. I jeszcze sobie potrenuję, myślę, że będzie giter, co nie? Dobra, cofam się do bazy. I 34 farmy, naprawdę fajnie. Wezmę sobie buciki, wezmę sobie tak, tak i byku lecę dalej.
What did I come back for? Yeah, just like the hero would buy.
Pierwsze Dusk Blade'ik w sumie, od razu się tepnę, gościu, co mi będziesz miniona mojego bić. W sumie ten matchup Vi kontra Poppy, to ja ją kontruję dosyć, tak jak widzicie, nie? Przez to, że ja mogę sobie... O, ściana. Pięknie, nie rób tak nigdy. Ja mogę to i tak zablokować. Jeszcze mi tutaj Galio przyszedł pomóc. W sumie już ją tak dobić tak naprawdę, bo właśnie gościu miał bardzo... No, nie miał flesza, no po prostu bym go zabił następnym autoataczkiem z młota. Więc na chillu. Nie wiem, Vi nam idzie. Widziałem, znaczy nie widziałem, ale w sumie widziałem. <laughs> Super zdanie. <laughs> Zrobię. Super zdanie powiedziałem przed chwilą. Widziałem filmik Midbeasta, jak Faker grał Vi właśnie na midzie. Ale w sensie widziałem, że zrobił taki, nie oglądałem, ale właśnie jest coś takiego, to może właśnie Vi inspirację wzięła z tego filmiczku, nie wiem, czy on to przefleszuje, myślicie, że on będzie takim koksem? Bo można przefleszować E-Poppy, jak ja się będę w niego tak bijał, nie tak to Darius może zrobić taki unik, nie? Tylko Darius, no nie unika niestety, to jego jedynym unikiem to jest flash, nie? Więc tak to może zrobić. W ogóle jest Vayne na topie na Dariusa, ja pierdzielę. Jak ja ci współczuję, Darius, że musisz grać na Vayne. Holy shit. Masakra. Vayne na topie. Gorsza to Kalista jest tylko. Ale Kalista na topie to już w ogóle masakra. Ja pierdzielę. Nie wiem, czy to jeszcze jest w mecie, ale w sumie no nie widuje się tego za bardzo. Może coś tam w Korei ewentualnie, ale w sumie dawno nie widziałem. Dobra, ja się cofnę do bazy. Praktycznie przed jej buźką. Albo nie. Jednak chcę się bić.
Pigtails.
Chodź się bić. O, o. Jak ja daję takie krótkie Q, to ja nie jestem w stanie zareagować, nie? Niestety. Ale dobra, i tak jestem tak giga do przodu, że jest naprawdę super.
No i teraz się cofnę po prostu do bazy, chociaż do tego Duskblade'a naprawdę malutko brakuje. Autosek, <laughs> kurde, autosek z młotka, jak to fajnie wygląda. Nie no, byku, jak ty przy ścianie jesteś, <clears throat> to ja mogę sobie robić, co chcę, nie? Nie mam many, holy shit. Nie wiem, czy go zabiję. No, jak zdodżuję Q. No, nawet chyba nie musiałem Q dodżować, bo on ma Fleet Footworka, tak patrzyłem też podczas ładowania. Jakbym miał Lethal Tempo, to bym nie zabił, ale to jest Yasuo w dżungli, więc w sumie nie wiem. Jeszcze X-Blood Yasuo, jakiś mainik totalny, spoko, niech tak będzie. No i mam hajsik na Duskblade'a, super, dzięki. Thank you very much, dawaj mi to.
Double kill.
Jeszcze na bocie coś zabijają, to mi się również podoba, super. Co jest dzisiaj? Piątek, jest pierwsza 11 <laughs> godzina, holy shit, ale nagrywam dla was odcinki, bo oczywiście chcę, żeby były codziennie. Więc właśnie jest ten odcinek nagrywany o pierwszej 11, znowu to powtórzę. Ja chyba coś, mi się wydaje, że ja się za często powtarzam, tak szczerze. Nie wiem, czy wy też tak uważacie, bo wy oglądacie, nie? To, że ja mówię, to jest właśnie dziwne, bo ja sobie... Czy ja mogę ją zablokować? O, mogę. <laughs> Okej. Bo wiecie, ja mówię sobie na... O, kurde, no ten Darius nie ma szans. W ogóle, totalnie, nie wiem, co on tutaj robi. Dobra, masz Caitlyn Killa. Koks totalny. Więcej golda dla teamu. Ja mam wrażenie, że ja się czasami powtarzam, nie? W sensie, po prostu, no mówię coś kilka razy, ale ja tego jakoś nie wyłapuję, jak mówię, bo wiecie, co jest dziwnego? Że jak mówisz coś na odcinku, to jakby... Nie wiem, jak to powiedzieć, ale mówisz i siebie nie słuchasz, nie? Tylko się zastanawiasz, co mówić po prostu. Przynajmniej ja tak mam. O, skontrowana. Ty, ja ją wydejwuję teraz? O kurde, nie, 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 przepraszam. Ja pierdolę! No i... Wiecie co, wydejwowałbym ją, gdybym trafił nią w ścianę. Ale niestety. Albo wieżę, bo też dostaję stuna.
Killing spree.
No i Darius dostał 950 golda niestety. Ale dobra, widzę, że <laughs> Yasuo nie za bardzo w dżungli działa, bo Lilia go totalnie wali po mordzie, więc super. Dobra, czerwony trinket mogłem już wcześniej zmienić. No Predator, czerwony trinket to jest bardzo fajne połączenie. No i no Darius nie ma szans. Kurde, po co on się tak bija? Ta Lilia potężna jakaś.
Z Dark Harvestem. Kiedyś się grało pod Conquerora, albo w ogóle pod Phase Rusha. Wyobraźcie sobie mój ból, jak grałem Tryndą na Lilię z Phase Rushem. Ja pierdzielę. Albo jak Lilia wchodziła do gry, to już naprawdę dawno, to pamiętam, że no nie wiedziałem za bardzo, jak działa ten champion, nie? I ja po prostu, no podchodziła jakoś coś tam, ja chciałem ją z auta atakować. No i chuj, nie dało się, bo uciekała, a ja pinguję i pinguję znaki zapytania, zastanawiam się, o co chodzi, nie? <laughs> A ten champion jest po prostu taki szybki. Znaczy nie wiem, czy jakieś teraz nerfiki nie dostał, czy coś takiego. Oho, hejo! Nie, Darius, zostaw mnie. Dobra, ściana. Znikanie. Autoataczek. Dobra, Galio, masz killa, nie ma problemu. <clears throat> O kurde, 7-1-2, nieźle. Wrócę sobie na mida. Chciałbym też na bota pójść, no bo w końcu ja jestem... No Turet mnie zaatakował, ty sobie ja już robisz, że mnie... Macie coś takiego, że jak właśnie tutaj przechodzicie, to czy was Turet zaatakuje? No patrzcie. Teraz nie atakuje. Ja mam wrażenie, że... Nie wiem, a możliwe, że jakoś krzywo poszedłem po prostu. <laughs> Nie wiem. Jak kliknąłem chyba na mida jakoś bardziej, czy coś takiego. To mnie po prostu zaatakował. Dobra, pójdę na bota, ale bez Predatora to jest naprawdę kurde Lipton. Tak szczerze. Z jednej strony Lipton, z drugiej strony jak jest sytuacja taka jak na załączonym obrazku, no to myślę, że jest gituwa. A ta Caitlyn, to jest właśnie skinek Caitlyn Arcane, to jest bardzo dobrze odwzorowany. Z tego co widzę, Riot się naprawdę postarał. Dobra, pięknie, free killa. Super. Ja mam naprawdę dużo pieniędzy. Ten Axiom Arts nie wiem, czy jest zbyt dobry na Poppy, bo Lethality Poppy nie jest tak zależna od ulta, nie? Jak na przykład Zedzik. Zed to jest potężnie zależny. A Poppy to tam ja się wbijam z Predatorkiem i Oro jest potężne, super. No i ten turet, kurde, ja nie lubię tych turetów totalnie. A dosyć mocny push ma. W sumie chyba dwa razy Q, Q 2,5 sekundy cooldownu. Nawet malutko, ty, ja bym się wbił w tego Dariusa. Ale właśnie na midzie to jest przy... Siema, ziomek, co tam u ciebie? Kurde, nie. Dobra, nice. Dobrze, że to Q ma taki zasięg. Niby małe Q, ale kurde... Takie malutkie, ale i tak dosięgnęło tego Dariusa. Więc fajnie, cieszę się, dziękuję ci za kilka. Dobra, trzeba iść na bota. Nice. Jednak nie pójdę na bota, <laughs> bo zabili. A może pójdę na bota na tą Caitlyn?
No ale chyba... O, jednak trzeba przyjść. Ulti. A chyba zginie. Dobra, umarła. Yasuo. Tutaj są raptorki, a Yasuo bardzo lubi brać je. Dobra, idę. Dawaj, dawaj, dawaj. Ściana. Pięknie. Full combo. <laughs> Full combo i gościu po prostu leży. Byku, ty chyba chcesz sobie Poppy pograć, coś tak czuję, nie? Tak oglądasz... O, plating. Tak oglądasz sobie ten filmik i co sobie myślisz? Ale bym Poppy sobie pierdolnął tak z 13 gierek, o. 13 gierek Poppy na midzie. Albo 14, w zależności od tego, czy babeczka z matmy da jakieś zadanie. Jeszcze jeden plating. Dobra, jest. Ja mam naprawdę dużo pieniążków. No. Wiesz co, ja chyba nie chcę. A, chociaż mogłem chcieć w sumie. Mam... Nie wiem, czy w sumie bym ją zone-shotował. No, ma tylko Trinity Force'a, no to myślę, że dałoby radę. Ale dobra, cofam się. To jest zawsze bezpieczniejsza opcja. Youmuu kupione. No i teraz mam jeszcze więcej movement speeda. I nie wiem co teraz, czy Edge of Night, czy coś innego. Widzicie, bo <laughs> tutaj jest coś takiego, jak sobie wejdę tutaj na fightera, o, są gwiazdki, nie? Jak są gwiazdki, to znaczy, że Riot sugeruje, żeby ten item kupić. No niestety na Lethality Poppy nie ma <laughs> ani jednej takiej, <laughs> więc trochę szkoda. Ale i tak myślę, że coś się ugra. No Yasuo, ściana. O kurde. No tą ścianę to ciężko coś czasami. Jak się ogląda czasami synapsę, nie? To właśnie są czasami szoty od mainów Poppy. I nie wiem, no Poppy to jest chyba champion, co jest naprawdę nieźle mainowana. I praktycznie większość mainów Poppy to są wyższej... O, kurde, nie zdążyłem, szkoda. Miałem Youmuu, może z Youmuu bym zdążył. Gdzie on jest? Tutaj. Nie, nie ma sensu. Chociaż mogę zrobić myk. Mogę zrobić myk, dobra. Jednak nie zrobię myku. Bo mogłem zrobić myk. O i żyje. O nie, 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 okej. Dobra, koks. <laughs> Linia żyje, super. Mogłem zrobić myk taki, że po prostu ulcnąć ich i oni by się gdzieś tutaj znaleźli. Kurde, ten Darius. Kurde, sad face. Dobra, żyje? Nice, dzięki Caitlyn za chwilkę. Dzięki, dzięki. Bye. No oni tak podchodzą pojedynczo i chyba giną co chwilę, nie? Dobra, Edge of Night trzeba złożyć. Nie mam jeszcze pieniędzy niestety. Dobra, tak, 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 super. <clears throat> I co, byku, 12-1-3.
Oh, you like to fight?
Chyba chcesz sobie jednak pograć tą Poppy, coś czuję. Chociaż jedną gierkę, nie no, Poppy jest fajnym czempionem. Jak ja grałem sobie, mam te konta Frinu, top, dżunglę, mid i tak dalej, to właśnie... Nie, jeszcze przed tym, to sobie tak myślałem, że jeśli dostanę autofila na topie... Czekajcie, Big, Big Brain. Okej, niezły one-shotcik. Dobra, właśnie, trzeba... Ja tylko tak patrzę, żeby do ściany, nie? Gościa przywalić. Jak dostawałem autofila na topie, to grałem z Poppy, nie? Nic nie wiem, no przyjemnie mi się grało. Ale później jakoś bardziej mnie... O, fuck. Tego nie mogę zablokować. Ale mogę zrobić coś takiego. To chyba moje pierwsze ulti. <laughs> Ale się przydało. No to ulti jest przeze mnie nie za bardzo doceniane. Widzę, że tutaj jak się przytrzyma, to zadaje więcej damage'a. Niestety jak się też przytrzyma... O, TPK chciałem. Okej, i tak nie trzeba. Jak się dłużej przytrzyma, no to też przeciwnicy odlatują, nie? A tego bym nie chciał. Dobra, co mogę następne kupić? O kurde, ten kolektor, jakiego nie lubię. Wezmę sobie Axiom Orb chyba. Po prostu.
If you're waiting for me to give up, you might be here a while.
Siema Yasuo, byku, co tam? Mówiłem, że tego itemka nie złożę, ale jednak chyba nie ma innego wyboru za bardzo. Kurde, teammateci to totalne oro robią. Ja nie jestem potrzebny w ogóle. 34 do 9, holy shit. Ale się nie poddają, kurde, never surrender. Coś czuję, że jedna osoba chce grać, ale powiem wam tak, no w Europie, jak tak sobie czasami patrzę, to oni się rzadko poddają, naprawdę rzadko. Kurde, to jest gra grają do końca. A na Ameryce FF, <laughs> fast. Chociaż nie wiem tak szczerze, bo na przykład, wiecie, ja gram częściej na Eunę, nie wiem jak tam na Westie dokładnie, troszeczkę gram, ale nie tak dużo jak właśnie na Eunę, to na tym serwerze to oni się, kurde, no, zdarzają się gry, ale praktycznie nigdy się nie poddadzą. Nie poddają. Zero, zero FF ratio, nie? Idę pomóc. Dobra. Tego zabiję. Dobra, najsik. Kurde, ale ja zadaję damage. Chciałem Caitlyn oddać killa, <clears throat> ale właśnie <laughs> moja pasywka uderzyła.
I nie zabiła, nie sądziłem, że coś takiego się stanie. Ja mam 18-1-3. <laughs> Okej, nieźle. Ale dobrze, że w sumie grałem na Vi, a nie na jakieś, nie wiem, coś z range Lux na przykład. Jakbym grał na Lux, no to 18-1 to raczej nie byłoby ten dobre. Nie byłoby możliwe. A w ogóle ciekawostka, Lux jest najczęściej granym czempionem, przynajmniej w tym, przynajmniej jakieś tam, nie wiem, nie teraz jakby, że tak powiem, na dzisiejsze czasy. Kurde, wszystkich blokuję, nice. Od patcha, nie wiem, 11.8 był post na Reddicie i tam było, że od patcha 11.8 do 11.23, więc no ile to jest? 23 minus 8, matematyka, to jest 15. I patch jest co 2 tygodnie, nie? 30 tygodni, no to 30 podzielić 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 7,5 miesiąca.
Do it yourself.
To właśnie Lux była najczęściej granym czempionem przez ten okres czasu i została zagrana chyba 45 milionów razy, nie? Ja pierdzielę, nieźle. <clears throat> Tam najwięcej deadów to Yasuo zrobił, <laughs> coś takiego. Także, nie wiem, chyba... Nie. To było ja... Najwięcej, tak, najwięcej deadów zrobił Yasuo. Nie? Ale średnia deadów, najwięcej to był Karthus. 10.61 chyba. Coś takiego. Więc no ciekawe, ty, czemu ja się nie tepnę po prostu, bo to jest koniec gierki. Nie, może kiedyś, znaczy no zobaczę jeszcze te statystyki, bo są dosyć interesujące, nie? I właśnie dlatego Riot daje dużo skinów do Lux, no bo kurde, jak ona jest grana tak często, no to czemu nie brać z tego pieniędzy, nie? Jak najwięcej. Dobra, koniec gierki. Może 20 killi na koniec? Dobra, 20 killi jest dla widza. Dobra, mordo, także dzięki ci bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to łapeczka w górę. Czekajcie na następny odcinku. Uśmiechnij się, byczku, masz naprawdę super uśmiech. Cześć.